Hejka, co tam u ciebie?
No cześć, właśnie robię listę chętnych na Sylwestra, bo znowu w tym roku robię. A co tam u ciebie?
O kurde, faktycznie to już Sylwester. A ja znowu bez planów. Pochwal się, co tam wymyśliłaś.
No, szykuje się niezła impreza, powiem ci. Pięć dni w Ochotnicy, cztery noclegi, różne atrakcje. Y, W pierwszy wieczór zaczynamy kuligiem z ogniskiem, śpiewami i taką imprezką integracyjną dla wszystkich.
Mega. A co po kuligu?
No, planuję różne wycieczki, na termy na przykład, na bramę w Gorce.
Na termach byłam w zeszłym tygodniu.
No właśnie widziałem, ale wiesz, zawsze możesz iść w góry, na przykład z przewodnikiem na Gorc.
Kozacko! Przetestuję nowe buty górskie. Może jeszcze powiesz, że wyżywienie jest w cenie.
No pewnie, że tak. Pyszne śniadanie i później obi- obiad, kolacja, wiesz, jak u mnie jest. Tak, żeby mieć siłę na cały dzień. A wieczorem sauna i taki chill po góralsku, no nie?
A sama noc sylwestrowa?
Powiem ci, że tutaj poszalejemy. Trzy gorące posiłki, muzyka na żywo i oczywiście lampka szampana na powitanie nowego roku.
Serio, brzmi idealnie. Chyba właśnie znalazłam plan na Sylwestra.
No to super, zapisuję cię w takim razie. Mamy jeszcze parę wolnych pokoi, także myślę, że będziemy się super bawić.
Idealnie, zapisuj mnie od razu.
No to hej. A czy ty masz plany na Sylwestra? Zobacz ofertę w linku.